Kupując ten em, róż w niemieckim Kauflandzie, on jest też dostępny w Polsce, Blushing Charm od Catrice z dobrym składem. Ja od razu miałem założenie, że go nie będę testować na twarz, bo ja nie nakładam różu, ale przetestujemy sobie, czy on się sprawdzi jako tint na usta. Czy to będzie już przegięcie na maksa różu, czy to będzie taki naturalny efekt. Także co? Jedziemy. Delikatnie na razie. Ojeju, jest krycie. Mhm. O, jak rozetra. Mhm. No takie... O, teraz. Mhm. Teraz jest spoko. Także w sumie ten róż można używać jako tintu, ale szczerze powiedziawszy, ten kolor mnie nie kupuje. <laughs> Nie kupuje mnie ten kolor, więc ja nie będę go używać jako tintu, ale jeżeli szukacie dobrego różu w sticku, szukajcie online w Polsce Blushing Charm od Catrice z bardzo dobrym składem, bez talku, kancerogenów, mikroplastików. On teraz zasechł na ustach, ale usta nie są wysuszone. Taki cwancyk. Jak wy to oceniacie?